Niepożądane odczyny poszczepienne, czyli NOPy, są znacznie mniejszym problemem, niż nam się wydaje. No bo jeśli mielibyście strzelać, ile procent osób, które przyjęły szczepionkę, mają poważne komplikacje zdrowotne, to ile byście wtedy powiedzieli? 2%? 5%? Żeby się dowiedzieć, musimy najpierw oszacować liczbę szczepień w Polsce w ciągu roku. W Polsce utrzymuje się wysoki poziom wyszczepialności dzieci i młodzieży objętych obowiązkowym programem szczepień ochronnych, czyli PSO. Jest to wartość rzędu 95%. W praktyce przekłada się to na ponad milion dzieci i nastolatków szczepionych każdego roku. Do tego trzeba doliczyć szczepienia dobrowolne, np. przeciwko grypie, COVID, HPV, pneumokokom i tym podobne. Ich skala jest mniejsza niż obowiązkowych, ale nadal obejmuje kilkuprocentowy odsetek populacji. W sezonie 22-23 tylko przeciwko grypie zaszczepiło się około 2 milionów Polaków. Do tego w tym samym roku ponad milion osób przyjęło szczepionkę na COVID i gdyby to wszystko zsumować, to mniej więcej rocznie w Polsce szczepi się co najmniej 4 miliony osób, a prawdopodobnie więcej. Monitorowaniem niepożądanych odczynów poszczepiennych zajmuje się Państwowa Inspekcja Sanitarna i wiecie, ile w 2023 roku zgłoszono ciężkich i poważnych NOP-ów? Mniej niż 300 na ponad 4 miliony osób. Zakładając, że ta szacowana liczba osób, którą podałem, która się zaszczepiła, jest prawidłowa, no to to jest mniej niż 0,01% osób z ciężkim NOP-em. A jednocześnie opublikowane w maju badanie z czasopisma The Lancet szacuje, że w ciągu ostatnich 50 lat szczepionki przeciwko 14 powszechnym patogenom uratowały 154 miliony ludzi, co przekłada się na 6 ocalonych osób na minutę. Obniżyły one też śmiertelność niemowląt o 40% w skali globalnej. No i w całej historii ludzkości szczepionki uratowały więcej istnień ludzkich niż niemal jakakolwiek inna interwencja medyczna. Także weryfikuj informacje, które czytasz w internecie, sprawdzaj źródła, a jak chcesz chronić się przed dezinformacją naukową, to obserwuj profil Nauka Sprawdza.